Pan premier powiedział dzisiaj takie słowa i trzymamy pana premiera za słowo. Przyjęliśmy je z nadzieją, ale niech to będzie wyzwanie dla pana, panie premierze. Powiedział pan, że nie spocznie pan, dopóki nie powstanie nie, godne upamiętnienie, ale przede wszystkim pochówek, dopóki nie zostaną pochowane godnie ofiary ludobójstwa wołyńskiego. My o to walczymy. Nasz pomnik na Powązkach Wojskowych to jest, drodzy państwo, też odniesienie do tego problemu, do problemu braku ekshumacji, braku godnych pochówków. Chcemy, żeby ten pomnik, gdzie również będzie zawarta ziemia z tych, z tych miejscowości objętych tym okrucieństwem, tymi okrutnymi zbrodniami, żeby tam również była zawarta. Mamy nadzieję, że ten pomnik będzie takim symbolicznym grobem tych osób i będzie wołał o pamięć, będzie wołał o to, aby w końcu doszły też prawdziwe pochówki do, do, do wnios-, do skutku. O to walczymy, to jest podstawowy nasz postulat, to jest podstawowe zadanie dla nas wszystkich, bo jak mówią, jak mówi hasło rodzin kresowych, nie o zemstę, a o pamięć i o prawdę wołają ofiary ludobójstwa.